Dym w mojej głowie. Serial audio w 6 częściach. Odcinek pierwszy. Pierwszy raz.
Cześć, ja mam na imię Zosia, a to nie jest historia o bohaterce. To jest historia o mnie i o tym, jak jeden błąd potrafi zmienić wszystko. Jak jedna z pozoru nieważna decyzja może pociągnąć za sobą lawiny zdarzeń, które na zawsze odmienią twoje życie. Nie ma tu supermocy, nie ma magicznych eliksirów, tylko szara rzeczywistość, która potrafi być bardziej przerażająca niż najstraszniejsza baśń. Każda historia ma swój początek. Moja zaczyna się na imprezie. To była pierwsza klasa liceum, wiesz, nowa szkoła, nowi ludzie i w tym wszystkim ja. Niewidzialna, cicha, zawsze z boku, zawsze w cieniu. Marzyłam o tym, żeby ktoś mnie zauważył, żeby ktoś powiedział: hej Zosia, fajnie, że jesteś. Ale nikt tego nigdy nie mówił. Aż do tamtego wieczoru.
Teraz bity dla pierwszej klasy. Dziewczyny, w górę obcasy!
To jest II, impreza integracyjna. To tu wszyscy mają się ze sobą poznać, porozmawiać. To takie koło ratunkowe dla takich jak ja, bo ja nie znałam prawie nikogo. Tym prawie była Lena. Sama mnie zaczepiła pierwszego dnia w nowej szkole. Pamiętam to jak dziś. Stałam pod ścianą, próbując przybrać jej kolor, kiedy nagle usłyszałam to pytanie.
Cześć! Ciebie jeszcze nie znam. Jestem Lena, a ty?
Zosia?
Zośka? Jak moja lalka z dzieciństwa. Miałam taką. Nie rozstawałyśmy się ze sobą prawie nigdy.
Lalka? <laughs> I tak to się zaczęło. Lena jest odważna, zawsze była. Gdyby nie odważyła się sama do mnie podejść i zagaić, pewnie nadal byłabym w klasie no-name'em. Ona jest moim przeciwieństwem. Głośna, pewna siebie, zawsze w centrum uwagi. Ja jestem jej cieniem. Ale to wtedy mi pasowało. Przynajmniej miałam kogoś, kto wyciągał mnie z mojej skorupy. Kogoś, kto sprawiał, że czułam się mniej niewidzialna.
Dziewczyny! Dziewczyny! W górę obcasy!
Jesteśmy razem z Leną na szkolnej imprezie integracyjnej. Właściwie razem to za dużo powiedziane, bo Lena tańczy, bawi się, a ja staram się nie wyglądać na przerażoną ofiarę losu. I udaję, że świetnie się bawię. Stopy już mnie rozbolały od stania. Twarz mi zdrętwiała od sztucznego uśmiechu. Chciałam być jak Lena. Ją też pewnie bolały stopy, ale od tańczenia. Lena to Lena, Zosia to Zosia. Jak ta lalka Leny z dzieciństwa. Aktywna tylko wtedy, gdy ktoś zacznie nią poruszać. W tłumie dostrzegam Marka. Stoi z grupą chłopaków, śmieje się. Obiekt westchnień wszystkich dziewczyn w szkole. Jest taki nieosiągalny. Czy on spojrzał na mnie? Nie, chyba nie. Chyba nie na mnie. Ale nasze spojrzenia przepłynęły przez siebie. On patrzył na mnie. Serce bije tak, że cała się trzęsę. Odwracam wzrok. Czuję rumieniec na twarzy. Czy on mnie zauważył? Nie jestem pewna. To spojrzenie zasiało we mnie ziarno nadziei. Nowa szkoła to nowe życie, prawda? Nowy początek. Może dla mnie też? O, Lena właśnie wychodzi z tłumu. Jest rozpromieniona. Jest świetna.
Chodź.
Łapie mnie za rękę i ciągnie za sobą.
Czas zmienić środowisko. To już nic ciekawego się nie wydarzy.
Jej uścisk jest silny, pewny. Czuję się bezpieczniej, kiedy jest obok, ale jednocześnie czuję, że jestem ciągnięta w coś, czego nie rozumiem, w coś nowego. Wychodzimy?
Wychodzimy. To impreza dla emerytów. Idziemy teraz do Marka. Ma wolną chatę. Będzie się działo.
Marka?
Tak.
Tego Marka?
Tego Marka.
Moje serce znów zaczyna bić szybciej. Marek? Ten Marek? Ten, który przed chwilą na mnie spojrzał?
Głupia, nie idziemy same. A co ty pomyślałaś? Wszyscy tam idą. Marek ma wolną chatę i zaprasza.
Marka znam tylko z widzenia i opowiadań innych. To bardzo przystojny, ale jeszcze bardziej zagadkowy typ. Jeden z takich, którego to wszyscy znają, a nikt tak naprawdę.
No chodź, no chodź. Będzie super, obiecuję.
Zatrzymuję się. Coś skleiło moje podeszwy z parkietem sali. Nie jestem pewna, czy chcę do niego iść. Kim ja jestem? Marek jest tu królem, a ja? Jestem nikim.
No chodź.
Lena patrzy na mnie z niedowierzaniem. Jej uśmiech powoli gaśnie. Widzę w jej oczach rozczarowanie. Nie chcę jej rozczarować, ale boję się. Boję się tego, co mnie tam czeka. Boję się, że znów będę niewidzialna, albo co gorsza, że zrobię coś głupiego, by nie być.
Zosiu, serio? Nie rób mi tego. Ty musisz wyjść do ludzi.
Teraz
Ta impreza to idealna okazja. Idzie chyba z pół klasy. No chodź. Życie toczy się tu i teraz. Musisz to poczuć.
Ale Lena, mama czeka na mnie w domu.
Serio? O 19:00? Daj spokój.
Wiem, mogłam wymyślić coś lepszego, ale panika odebrała mi zdolność logicznego myślenia. Mama, bezpieczna wymówka.
Wiem, że masz blokadę towarzyską, ale nie idziesz sama. Masz przecież mnie. Jak myślisz, gdzie poznaje się ludzi? W bibliotece? Na kółku szachowym?
Nie?
Nie wygłupiaj się. Ludzi poznaje się na imprezach. Tam, gdzie jest życie. Musisz się wreszcie otworzyć. Dla siebie, dla mnie, dla nas.
Chyba chcę uciec. Lena jednak nigdy nie odpuszcza.
Idziemy, stara.
Będziemy same siedzieć przy ścianie, jak dwie rośliny doniczkowe.
Chyba ty. Ja nie zamierzam siedzieć. Zresztą tobie też nie pozwolę. No chodź już. Zobaczysz sama. Po 5 minutach będzie ci głupio, że nie chciałaś. Będzie super. Zaufaj mi. Czy kiedykolwiek cię zawiodłam?
Nie, ale krótko się znamy.
No właśnie. Chodź.
O, cześć dziewczyny. Ty jesteś Lena. Pamiętam. A to jest...
Jego wzrok zatrzymuje się na mnie. Czuję, jak moje policzki płoną. On na mnie patrzy. Naprawdę mnie widzi. Cześć, jestem Zosia. Dziwne, jak cichy jest mój głos. Prawie siebie nie słyszę, ale powiedziałam to. Przedstawiłam się. To już coś.
Marek, dzięki, że nas zaprosiłeś. Jest ekstra. O, jakieś nowe.
Przywitajcie nowe dziewczyny na pokładzie. Lena i Zosia.
Czuję się jak zwierzę w zoo. Wszystkie spojrzenia lądują na mnie. Chcę uciec, ale nie mogę. Jestem z Leną. Stoję obok Marka, w jego domu. Przecież nie mogę teraz uciec.
Co to?
Mango, ulubiony smak naszej ekipy. Na rozluźnienie. Chcesz?
Marek uśmiecha się. Jego uśmiech jest czarujący, ale w jego oczach widzę coś, czego nie rozumiem. Coś, co mnie niepokoi.
Nie, to nie dla mnie.
A.
Idę tańczyć. Chodź, Zosiu.
Zaraz, Lena, zaraz dołączę.
Okej.
Powiedziałam to. Zostałam dla niego, dla tej szansy. Marek przygląda mi się z zainteresowaniem. Patrzy, jakbym nagle pojawiła się znikąd, a wszyscy wokół zniknęli. Patrzy mi w oczy. To moja szansa.
Zosia?
Szansa na to, by być kimś, żeby być zauważoną, żeby wreszcie być fajną.
Ale co to jest to mango? Czy powinnam spróbować? Czy to bezpieczne? Moje serce bije jak młot. Strach miesza się z ekscytacją. To jest ten moment. Moment, który może zmienić wszystko. Lena macha mi z oddali, uśmiecha się, tańczy. Nie wie, co tu się dzieje. Nie wie, co zamierzam zrobić.
Masz ochotę?
Ochotę? A na co? Udaję, że nie rozumiem. Chcę, żeby mi wytłumaczył. Chcę, żeby mnie przekonał. Chcę, żeby to on podjął za mnie decyzję.
Na mango! Jeszcze nie próbowałaś? Bez obaw. To nie jest żaden papieros. Tego się nie pali. Zero smoły. To tylko para. Nic nie szkodzi i jakie dobre. Spróbuj.
Jego głos jest przekonujący. Jego uśmiech jest hipnotyzujący. Para bez smoły. Nic nie szkodzi. Brzmi bezpiecznie. Kusząco.
Cześć. Co macie?
To jest Paweł.
Aha, cześć Paweł. Ja jestem Zosia.
A to mango. Właśnie rozpakowałem.
Super, bo moje właśnie wyparowało.
Paweł uśmiecha się, jego oczy błyszczą. Wygląda na zadowolonego. To musi być dobre. To musi być bezpieczne.
Poczekaj, teraz Zosia.
Zosia? Jasne, damy przodem.
Jego wzrok jest pełen ciekawości. Nie ocenia, po prostu czeka. Czeka na moją decyzję.
Zastanawiasz się? Spoko. Jak nie próbowałaś jeszcze bombki, to luz. Po prostu wciągasz w płuca i tyle. Sama zobaczysz, czy ci posmakuje wapownica. Jak nie, to spoko. Jeden wap nikogo jeszcze nie zabił.
Jeden? Tylko jeden. Co mi szkodzi? Nic. Przecież to tylko para. Bez smoły, bez konsekwencji. Tak mi się wydaje.
No śmiało, przecież jesteś częścią ekipy, nie?
Powiedział to. Jestem częścią ekipy. To jest to, czego zawsze pragnęłam. Akceptacja, przynależność, bycie kimś. To jest moja szansa.
A widzisz?
Dobra. Jeden raz. Daj. Mój głos jest pewniejszy. Decyzja podjęta. Nie ma odwrotu. Co się stanie? <coughs> I w tym momencie staję się kimś innym. Kimś, kto pasuje. Kimś, kto nie musi udawać, bo już nie czuje się gorszy. Impreza jest fajna i ja też jestem fajna. Nagle wszystko staje się prostsze. Ludzie wokół mnie wydają się bardziej przyjaźni, muzyka brzmi lepiej, a ja czuję się lekka, swobodna. Wszystkie moje lęki znikają. Wszystko się tak pięknie rozmywa. Czuję miękki, pluszowy dym w mojej głowie. Nie, to nie jest dym. To para. Wszystko paruje. To jest niesamowite.
To jest to, czego zawsze szukałam. Ucieczka od rzeczywistości. Ucieczka od siebie. W tej chwili, w tym momencie nic nie ma znaczenia. Jestem nowa, inna. Jestem fajna. Wszystko płynie. Wszystko paruje.
Serio, Marek? <laughs> Ty z nią gadasz. Ale numer.
Niki, nie wiem, o czym mówisz.
Mango?
Paliła e-papierosa, jakby się z tym urodziła. Miała na sobie czarną kurtkę, mocny makijaż i szyderczo się uśmiechała.
Ty, mała, nie przyzwyczajaj się. Marek lubi dziewczyny z charakterem, nie cichym kaszlem. I serio, Lena ją tu przywlokła. Ale jazda.
Nie, nie pytaj mnie, bo naprawdę nie pamiętam, ile razy się zaciągnęłam i czym, ale wapowałam. Na pewno. Następnego dnia rano obudziłam się z koszmarnym bólem głowy. Język miałam z piasku, a w gardle pustynię. Ale do wszystkiego można przywyknąć. Do bólu głowy, do suchości w ustach, do wszystkiego. Dziś wszystkie moje poranki wyglądają bardzo podobnie. Przywykłam. Ostatnio pojawił się kaszel. Mama myślała, że mam zapalenie oskrzeli i chciała iść ze mną do lekarza. Cudem udało mi się jej to wyperswadować. Kłamałam w żywe oczy i czułam się z tym źle. A co miałam robić? Przyznać się? Nigdy. Wówczas to był mój sekret. Mój i Marka. A impreza u Marka to był dopiero początek. Początek serii zdarzeń, których nie zauważałam, a może nie chciałam zauważyć. Jedno jest pewne. Paweł miał rację.
Spoko. Jeden wap nikogo jeszcze nie zabił.
To prawda, nie zabił. Zamiast tego zmienił wszystko wokół i zmienił mnie.
Koniec części pierwszej. W serialu audio wystąpili Zosia Łucja Jurgiewicz, Lena Konstancja Popiołek, Niki Maria Kwiecień, Marek Kacper Polikowski, Paweł Borys Sawaszkiewicz, Mama Sylwia Witkowska, psycholog Ewa Molenda. W pozostałych rolach Maja Brodziak, Hanna Nowicka, Iga Koperkiewicz. Realizacja nagrań Stopno Records. Produkcja Rem Media. Scenariusz i reżyseria Rafał Molenda.